Cześć, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj będzie recenzja książki i ogólnie ja do romansów w ostatnim czasie jakoś mam awersję, niezbyt mi się podobają, ale że autorka zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie swoją sagą przytulną, no to postanowiłam zapoznać się z kolejną, najnowszą książką autorki, czyli Domek nad potokiem od Katarzyny Michalak. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, o czym dokładnie jest ta książka i czy może przypadnie Wam do gustu, to serdecznie zapraszam do oglądania. I tak, tutaj naszymi głównymi bohaterami jest Jagoda i Jaśmin. Jagoda, można by było powiedzieć, że ma idealne po prostu życie. Stabilną pracę, cudownego męża, jakieś tam zapasowe pieniądze na czarną godzinę. Tylko że no w pewnym momencie wszystko to traci. I zostaje bez grosza przy duszy. Nie wie kobieta, co ma ze sobą zrobić, trafia do domku dla, znaczy takiego przytułku dla bezdomnych, gdzie próbuje sobie poskładać życie i postanowić, co ona musi dalej zrobić, żeby stanąć na te nogi. No i okazuje się, że jej ciotka, która niedawno zmarła, przepisała jej mieszkanie, a raczej domek gdzieś, no, bardzo daleko od miejsca jej zamieszkania. Dla niej to może być okazja, żeby właśnie rozpocząć życie w nowym miejscu, odciąć się od tego, co jej najbardziej bolało, żeby sobie nie przypominać tych wszystkich złych wydarzeń. No i postanawia tam pojechać. Podróż, no, nie jest zbyt taka prosta, jak też mogłoby się wydawać. No i w czasie drogi do tego domku też napotka kilka dziwnych sytuacji. No ale co tam dalej się wydarzy, no to wiadomo, będziecie musieli sami się z tym zapoznać. Za to jeżeli chodzi o Jaśmina, po pierwsze ma wielki ból do rodziców o to, że dali mu tak na imię. No bo to raczej nie jest popularne imię, tym bardziej geneza tego imienia jest jeszcze bardziej kompromitująca i lepiej o tym nie wspominać. No ale mężczyzna jest z zawodu weterynarzem, który chciał bardzo otworzyć swoją klinikę, zainwestował duże pieniądze, wziął na to kredyt, no i po kilku latach, no ten kredyt wyjdzie mu gardłem, ponieważ wziął kredyt we frankach. No i bank wszystko mu skonfiskował, ponieważ teoretycznie nie płacił na czas rat. Co nie było prawdą, no ale w sądzie nie potrafił tego jakoś udowodnić, uargumentować. Jego prawnik też zbytnio mu nie pomógł w tej kwestii. No i mężczyzna też postanawia, no, zmienić swoje życie, musi odbudować, odzyskać pieniądze, żeby rodzice jego nie poczuli, że rzucili pieniądze w błoto, bo to trzy pokolenia u niego inwestowały w to jego klinikę, którą stracił praktycznie z dnia na dzień. No i też dostaje ofertę od takiego starszego weterynarza, który bardziej pracuje na wsiach albo w takich mniejszych miejscowościach, czy właśnie nie chciałby u niego zacząć pracować, ponieważ brakuje mu rąk do pracy, a on też chciałby iść na emeryturę. No i nasi bohaterowie właśnie na tym odludziu się spotykają. Dwie złamane dusze, które nie wiedzą, co ze sobą począć, potrzebują nowego startu, no i postanawiają sobie wzajemnie pomóc. Tylko co z tego wyniknie, no to już musicie zapoznać się sami. I powiem szczerze, mówię, dla mnie jakoś romanse w ostatnim czasie są na nie, po prostu ja ich unikam, ja nie chcę na razie czytać o żadnych wątkach miłosnych, zwłaszcza romantazy, gdzie tam pioruny strzelają i kto wie, ten wie, o co chodzi. Ale tutaj jakoś pani Katarzyna Michalak potrafi napisać tak uroczą powieść, że mimo, że nie jestem przekonana do tego gatunku, do tych wątków, to i tak jestem tą historią zauroczona. Tym bardziej, że nie wiem czemu, ale ostatnio trafiam bardzo dużo na książki, gdzie jakiś bohater jest weterynarzem, weterynarką.
I coraz bardziej mi kusi ten zawód, po prostu jestem nim bardzo zainteresowana. No, sama często weterynarza odwiedzam, także znam troszkę, co tam się dzieje. No i tutaj właśnie przez tą kwestię też jeszcze bardziej się zakochałam, tym bardziej, że tutaj mamy pięknego owczarka, który no musiał swoje przeżyć, żeby trafić na dobrych ludzi. Mamy tutaj lekkie traumy, trudną przeszłość, właśnie stawanie ponownie na nogi. Naprawdę bardzo wartościowa książka, którą pochłania się za jednym zamachem. Ja nie wiem, jak pani Katarzyna to robi, że po prostu ja ledwo usiądę do jej książki i od razu ja już mam połowę za sobą, jeszcze druga chwila mija i ja już mam całą przeczytaną. To się pochłania za jednym zamachem. Tym bardziej, że czcionka też jest bardzo duża, bardzo przyjemna do czytania. Rozdziały nie są długie, mamy dużo takich wątków humorystycznych dla poprawienia humoru, także przy niej nie będziecie się nudzić. Tutaj autorka naprawdę fajnie poruszyła takie tematy, właśnie lekko mamy poruszoną kwestię bezdomności, właśnie odnajdywania siebie, znęcania się nad zwierzętami, takiego nietracenia ducha i po prostu stawiania się przeciw nieprzeciwnościom losu. Wiem, że to jest masło maślane, ale nieważne. No ale tutaj naprawdę bohaterowie walczą, stają na te nogi, są dla siebie wzajemnym wsparciem. Mimo że na początku nie pałają do siebie sympatią i po prostu cały czas sobie dogryzają, to później może się z tego przerodzić w coś naprawdę świetnego. No i co mogę jeszcze powiedzieć o tej książce? Jest no przekochana i po prostu brakowało mi takiej historii. Ja chyba nie potrzebuję jakiejś wielce skomplikowanej historii miłosnej, pełnej zwrotów akcji, jakichś nieoczekiwanych niespodzianek, które po prostu mają łamać serce, czy jakiś była partnerka, partner, czy jakieś tam tajemnice, które oni ukrywają przed sobą, które mogą zmienić wszystko. Tutaj też mamy kwestię tajemnicy w tej książce, która jest bardzo fajnie poprowadzona do samego końca. Znaczy, no dobra, może nie do samego końca, ale część z tych rzeczy nie przewidziałam i naprawdę było to wow. Mimo że trochę bajkowa wersja, to taki promyczek nadziei był potrzebny. No, autorka potrafi w romanse, więc teraz już jestem na 100% przekonana, że jeżeli będę potrzebowała romansu, ewentualnie będę miała właśnie awersję do tego gatunku i będę chciała coś właśnie w tym gatunku, żeby jakoś przełamać się i żeby coś mieć pozytywnego, to wiem, że mogę sięgać po książki tej autorki. Naprawdę, saga przytulna była przegenialna, tam absurd gonił absurd i po prostu to był śmiech na sali, tam ciągle coś się działo. Do ostatniego tomu mamy niespodzianki, mimo że w ostatnim tomie powinno się wszystko wyjaśniać, to jeszcze tam dowalmy trochę bohaterom, żeby im nie było za nudno. Tutaj mamy uroczą historię, to jest też jednotomówka, więc nie musicie się martwić, że będziecie mieli kolejne tomy i będziecie musieli czekać. No i co? Ja naprawdę jestem zauroczona. Motyw tajemnicy, odnajdywania siebie, dawania drugiej szansy, co tu jeszcze? No takiego trochę znęcania się nad zwierzętami, cieszenia się z małych rzeczy. Naprawdę przegenialna historia, wzruszająca, zwłaszcza ten motyw tajemnicy.
Motyw tajemnicy był bolesny nie tylko dla głównych bohaterów, ale też dla bohaterów pobocznych, bo to wiąże się z kilkoma pokoleniami, dużą ilością właśnie tajemnic i takich ukrywania brudów w szafie. Więc naprawdę świetnie skonstruowana, świetnie poprowadzona, bardzo lekko napisana. Nic tylko sięgać i się zachwycać. Ja naprawdę będę wyczekiwała na kolejne książki autorki, bo robi genialną robotę. Także jeżeli jesteście ciekawi tej książki, to serdecznie, ale to serdecznie Wam ją polecam. Jest przepięknie wydana. To wydanie naprawdę mega mi się podoba, jest takie wiosenne akurat, idealnie na ten klimat. Słoneczko trochę wychodzi, więc coś tam może się uda podziałać w tej kwestii. No i co? Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że po tą książkę sięgniecie i dzięki, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie.